Cześć wszystkim. Chciałem Wam dzisiaj pokazać Pacifikę, tym razem w wersji po liftingu i w wersji tradycyjnej spalinowej. Jest to bardzo bogata wersja Limited, wyposażona w dużo fajnych opcji, o, o których zaraz poopowiadam. Prezentowany egzemplarz jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wersji Limited. Tak jak widać, auto jest po liftingu. Najłatwiej to rozpoznać po tylnych lampach, jak i przednich. Pod maską wszystkim bardzo dobrze znany trzy sześć Pentastar. Jednostka, która wręcz uwielbia gaz. Także częsty wybór jako alternatywne źródło zasilania tych aut. Nie ma co się dziwić. Jak można oszczędzić, to czemu nie? Główna różnica w stosunku do wersji hybrydowej to jest opcja odkurzacza. To musi pracować silnik, zaraz go odpalimy. Tu mamy ssaweczkę. No i wersja foteli Stow and Go. Tu już jeden fotel złożyłem. I tak, tutaj taki jest fajny feature, czyli przycisk, który wciskamy i fotel nam odjeżdża, żeby bez problemu móc ten fotel wydobyć. No i podnosimy. Wszystko się trzyma. No i tak jak widać, jedną ręką bez problemu. No i tutaj właśnie w tych przepastnych schowkach umieszcza się dwie butle z L P G. No i ciąg dalszy składania podłogi. Pyk, pyk. Fotel wraca na swoje miejsce. Dywanik możemy przywrócić również na swoje miejsce.
No i mamy fotelik. W stosunku do wersji hybrydowej są to mniejsze fotele, tak samo możemy się zamknąć. No w tym egzemplarzu akurat nie mamy monitorków. No ale za to na przykład mamy podgrzewane fotele i automatycznie składaną tylną kanapę, którą zaraz pokażę. Tak samo mamy roletki. Z tyłu również full opcja przysłowiowa. No i właśnie z tyłu składana kanapa automatycznie. Wycieraczki. No i dysponujemy całkiem pokaźnym bagażnikiem. Przyznam, że w hybrydzie na sznurki trzeba się naszarpać, a tutaj pełna wygoda. Choć tak jak fora donoszą, no to jest troszeczkę awaryjne mimo wszystko. I przywracamy. No, zagłówki trzeba ręcznie. No to jedynie to. Tutaj mamy fit od odkurzacza. Widać niewiele używany. No i tak to wygląda. Teraz główne różnice w środku. W wersji po liftingu kierownica jest odrobinę inna. Zegary zostały te same. Tutaj w wersji Limited mamy taką bardziej rozbudowaną konsolę. Fajnie to wygląda, nie powiem, że nie. No i jest zupełnie inny infotainment. Także tak to wygląda.
Tu oczywiście polskie menu, czego w hybrydzie nie uświadczymy. A reszta, można powiedzieć, znana właśnie z testu Pacyfiki hybrydowej przedliftingowej, no bo środek się wiele nie różnił. No tutaj o drewienka. To są takie opcje dodatkowe, które nam pozwalają. Dużą zaletą według mnie w stosunku do hybrydy, że fotel pozwala na wygodniejsze wsiadanie, ponieważ składa się w taki sposób. No i na, na pracującym silniku możemy odkurzyć. Powiem, że siła odkurzacza jest naprawdę zadowalająca. Szkoda, że musi pracować silnik, ale pod tym o, już od razu po sobie sprzątam. Super sprawa. Silnik, tak jak słychać, praktycznie go nie słychać. Kultura pracy w wersji trzy sześć jest bardzo wysoka. Mamy nagłośnienie Harman Kardon. Jest oczywiście wentylowane fotele, grzana kierownica, grzane cztery fotele. Dużo takich przyjemnych feature'ów. Pod tym względem auto jest naprawdę super. No i czas na przejażdżkę. Niestety pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, więc poziom hałasu będzie niemiarodajny. Ale ogólnie rzecz biorąc, autem jeździ się przyjemnie. Jeżeli chodzi o, o poziom hałasu, jest również bardzo dobrze wyciszony. Tutaj mamy tak samo jak w hybrydzie podwójne szyby z przodu, więc to całkiem fajnie daje nam efekt wygłuszenia. Główna różnica w wersji hybrydowej to czuć, że ten samochód jest po prostu lżejszy. Przy takiej delikatnej jeździe również jest, jest bardziej płynny. Wrażenie jest, że, że ten samochód bardziej płynie, że, że, że właśnie hybryda z racji tej swojej masy jest sztywniejsza. No bo wiadomo, tam kilkaset kilo więcej, więc gdzieś po prostu musieli usztywnić to zawieszenie, żeby ten samochód po prostu tam jakkolwiek trzymał się drogi. Skrzynia przy, przy delikatnej jeździe zmienia właśnie bardzo gładko. Największa różnica to jest właśnie przy jakimś takim e, potrzebie przyspieszenia. No, o, ona potrzebuje chwili zredukować bieg i tak naprawdę do, dopiero około trzech, trzech i pół tysiąca mm, silnik budzi się, żeby mieć fajne parametry. Ale jest to bardzo, bardzo przyjemny samochód pod tym kątem. E, skrzynia tutaj to jest dziewięciobiegowy Z F. No, jak widać, pozwala na utrzymywanie fajnych, niskich obrotów. No i dzięki temu też e, spalanie nie zabija, no bo tam w trasie mm, dziesięć litrów e, jest w stanie samochód zrobić. Mm, wiadomo, jak będziemy lecieć szybciej, no to mm, będzie więcej, ale dlatego większość zakłada gaz, żeby właśnie takiej sytuacji nie było. Auto ma naprawdę fajne osiągi, takie w zupełności wystarczające na co dzień do bezpiecznej jazdy, przemieszczania się z kompletem pasażerów i myślę, że naprawdę nie ma powodów do narzekania. Komplet asystentów uprzyjemnia podróż wszelkiej maści. Komforty jak opcje, jak wentylowane fotele. To jest naprawdę fajna opcja. Tak więc mamy bardzo fajny samochód. Przyjemny na co dzień. Ciężko porównać jakąkolwiek konkurencję.
Bo jest bardzo mało alternatyw dla Pacyfiki. No i to też tłumaczy, dlaczego te samochody się cieszą e, taką sympatią i zainteresowaniem. Ja powiem szczerze, że z każdym dniem, e, im dłużej jeżdżę Pacyfiką, tym bardziej e, od-, odkrywam jakieś nowe, ciekawe rzeczy i właśnie szczególnie z, z małym dzieckiem, e, to, to po prostu ten samochód jest, jest, jest świetny, że te otwieranie, otwieranie drzwi, e, zdalne uruchamianie, żeby się silnik odpalił i, i schłodził, e, wnętrze przed, przed jazdą, mm, ogólnie poziom ciszy, tutaj właśnie te wentylowane fotele, aktywny tempomat. No masa takich, e, tematów, które sprawiają, że, że ten samochód naprawdę, mm, jest, jest świetny. Tłumaczy to, dlaczego jest tak popularny. Także ja tam ze swojej strony polecam zarówno wersję i spalinową, i, i hybrydową. Wiadomo, hybryda nie jest, e, no nie, nie każdemu się nada, e, ma swoje minusy. Mm, tutaj, jeżeli chodzi o, o wersję benzynową, no to jedyny minus jakikolwiek, no to jeżdżąc jednak po mieście, no to, to spalanie musimy się liczyć z wynikami rzędu czternaście szesnaście. E, nie ma cudów, no a wtedy hybryda pokazuje swoje radosne oblicze. A z kolei jak ktoś jeździ dużo w trasie i planuje L P G, no to tutaj, e, właśnie z racji opcji tego chowania, e, foteli, e, znaczy schowków, e, jest możliwość schowania butli. No ale potem przez to nie ma składania tych foteli. No to jest tak masa takich plusów i minusów, każdy musi sam zdecydować, co dla niego jest istotne. Jest, jest wybór, są opcje, także pod tym kątem samochód jest naprawdę fajny i, i daje radę. A już tutaj wiadomo, w, w drugim teście tego samego samochodu już nie ma sensu się aż tak produkować o, o cechach, ponieważ już jakby gdzieś tam o tym opowiadałem. Usterki tak samo. E, mamy problem z podstawą e, filtra, która tam koło stu, stu pięćdziesięciu tysięcy zaczyna przeciekać. E, Maglownice dość delikatne, które też tam w okolicach tego przebiegu zaczynają się odzywać. Można na forum wyczytać, że bywają problemy z tym składaniem foteli. No i też duża ilość problemów tych aut bierze się z tego, jak były rozbite, jak były naprawione. Tutaj wiadomo, zarówno tutaj ten egzemplarz, jak i hybryda nie miały. Hybryda to w ogóle przyjechała cała, a, a ten miał jakby delikatną szkodę bez, bez konieczności wymiany poduszek. Więc to potem wszystko wpływa na to, jak ten samochód działa, funkcjonuje. Także, także pod tym kątem to już trzeba gdzieś samemu patrzeć i obserwować, jak to wygląda. Także ze swojej strony naprawdę polecam auto zarówno w wersji hybrydowej, jak i spalinowej. Także jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, chętnie odpowiem. Pozdrawiam Was wszystkich, cześć.